Witam, witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska, Odero i mój kanał na YouTubie. Proszę Państwa, dzisiaj spotykamy się przy okazji 26 czerwca 2019 roku. Środa, środek tygodnia, dzień merkurowy, czyli dzień do dobrej komunikacji. Czy ta komunikacja będzie dobra? Będzie dobra, jeżeli się wcześniej do niej przygotujemy, dlatego że z całości ósemka, z dnia ósemka i ósemki sprzyjają i nagradzają tych, którzy są przygotowani. Czyli jeżeli macie Państwo jakąkolwiek ważną rozmowę, czy na płaszczyźnie zawodowej, czy na płaszczyźnie finansowej, czy na płaszczyźnie uczuciowej, czy zdrowotnej, to bądźcie przygotowani. I to chodzi jak gdyby przygotowani dla Waszego dobra. Nie traktujcie tego, że musicie być przygotowani, że ktoś Was zaatakuje, ale bym powiedziała przygotowani dlatego, żeby ktoś Wam mógł pomóc, żeby ktoś Wam mógł doradzić, żebyście z kimś się dobrze zrozumieli. Więc ja bym powiedziała, pracujcie nad przygotowywaniem do trudnych rzeczy, czy do poważnych jak gdyby rozmów, pójdzie to na Waszą korzyść ostatecznie. Natomiast generalnie bym powiedziała ósemka dobra do spraw zawodowo-finansowych. Co prawda księżyc maleje, ale to ja bym powiedziała, jakbym to połączyła. Jeżeli jest taka sytuacja, że silna ósemka, a księżyc maleje, to ja zawsze staram się z tego wyciągnąć taką dobrą informację. To bym powiedziała tak. Jeżeli macie kupę roboty i nie wiecie, co zrobić, co ja zrobię, co ja zrobię, za co mam się wziąć, to wystarczy pomyśleć ósemka, księżyc malejący, czyli jak się wezmę za tą robotę, to wszystko mi będzie, robota paliła się w rękach i szybko wszystko zakończę i będę mogła się oddawać przyjemnościom. Czyli tak potraktujcie ten dzień, tak? No i wiadomo, generalnie z takich troszeczkę przestróg to bym powiedziała tak, niech uważają trochę osoby, które mają problemy z krążeniem, ciśnieniem, rytmem serca dzisiaj, bo mogą czuć się takie poddenerwowane. Być może to za sprawą braku magnezu, a być może po prostu, że jest taka energia dnia, że więc krążeniowcy dzisiaj niech się nie denerwują. No i zobaczymy jeszcze, co karta tarota na dzień dzisiejszy mówi, co karta tarota na dzień dzisiejszy mówi do Państwa. 26.06.2019, Trójka Pentakli. No trójka Pentakli to ja zawsze mówię karta farta. Ja lubię trójkę Pentakli. Jest to z blotek jedna z moich najbardziej ulubionych kart. No ja zawsze mówię, oczywiście to jest karta jak gdyby przyjemności, karta zdolności artystycznych, karta dobrych spotkań. Ja bym powiedziała takich nawet spotkań, że możemy się umówić z kimś na piwo czy na herbatę i ktoś nam jakiś pomysł sprzeda, tak? Więc jak gdyby takich tendencji może być dużo, więc jeżeli jakiś któryś z przyjaciół, czy kontrahentów, czy potencjalnych klientów powie: Panie Krzysiu, Pani Zosiu, umówmy się dzisiaj na, nie wiem, herbatę czy na cokolwiek, to pomimo, że będzie po Waszych godzinach pracy, umawiajcie się, A być może to jakiś przyjaciel, który ma Wam do powiedzenia coś istotnego, a nawet powiedzenia wprost, to dzięki rozmowie z nim coś fajnego weźmiecie do swojego życia. Więc jak gdyby karta takich fartownych spotkań, farta, czyli wiele rzeczy może Wam się udawać. Może na przykład coś Wam się uda kupić dzisiaj po obniżonej cenie, a naprawdę coś super, koło czego chodziliście już dłuższy okres czasu. Więc generalnie jest to dobra karta. Jeszcze zobaczymy, jaka afirmacja na dzisiaj. Afirmacja na dzisiaj: przeszkody nie istnieją w obliczu prawdy. Czyli dzisiaj musimy być prawdomówni. Zresztą kiedyś przy ósemce też mówiłam, że ósemka jest taką wibracją, zresztą karta sprawiedliwość w tarocie, w niektórym ósemka to moc, ale generalnie tutaj się skupię na sprawiedliwości, czyli sprawiedliwości stanie się zadość. Jeżeli będziemy uczciwi w tym, co robimy, w tym, co mówimy, będziemy mieli profity. Jeżeli chociażby dla dobra sprawy skłamiemy, niestety może to się odbić negatywnie na nas. Więc o tym pamiętajmy i wykorzystujmy same dobre rzeczy, proszę Państwa, z dzisiejszego dnia. A ja dziękuję za dzisiejszą uwagę. Będę wdzięczna za wszystkie miłe komentarze i wszystkie lajki. A jeżeli komuś się nie podoba, to po prostu nie musi odwiedzać kanału. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro. Pa, kochani!